This War of Mine oryginalnie swoją premierę miało już lata temu. Dokładniej mówiąc 8, czyli w 2014 roku. Jednakże tematyka gry właśnie dziś jest nam znacznie bliższa z powodów raczej wszystkim znanych. Dobrze więc, że twórcy postanowili wypuścić nieco odświeżoną wersję jednej z najlepszych swego czasu gier z rodzimego podwórka. Czy jednak po tylu latach nie zestarzała się ona już zbyt mocno, a poprawiona warstwa wizualna będzie jedynie ładną otoczką do przestarzałej mechaniki? O tym, czy tak jest, przekonacie się oglądając właśnie tę recenzję. This War of Mine Final Cut zabiera gracza do pogrążonego w wojnie miasta Pogoren, które wzorowane było na rzeczywistym Sarajewie, czyli mieście, które stało się symbolem wojny w Bośni i Hercegowinie. Szybka notka z historii. Oblężenie Sarajewa zapisało się krwawymi zgłoskami na kartach europejskiej historii. Trwało ono od 1992 do 1996 roku. Według szacunków swoje życie straciło przez ten czas około 200 tysięcy osób. This War of Mine oddaje najlepiej, jak tylko może, realia właśnie tego oblężenia, gdyż, jak wspominałem, Pogoren mocno wzorowane było właśnie na Sarajewie i konflikcie z lat 90. Wracając jednak do tematu gry. Tytuł ten w swoim głównym trybie nie posiada jednej konkretnej linii fabularnej. To gracz nakreśla historię ocaleńców, którzy próbują przeżyć oblężenie bądź uciec z miasta. Nieco większe tło fabularne nadają grze dodatkowe historie, które zawarte zostały w Final Cut, a które wcześniej zakupić można było w formie DLC. Aby nie spoilerować, przedstawię wam tylko jedną z dostępnych historii. Father's Promise pozwala wcielić nam się w postać Adama, ojca, który za wszelką cenę próbuje uratować życie swojej córki i uciec z nią z miasta. Historia ta świetnie pokazuje realia ojcostwa i związanych z tym poświęceń w czasie wojny. Co jednak z głównym trybem? Tutaj wcielamy się w losową liczbę postaci, które skrywają się w jednym ze wciąż stojących domów. Brak odgórnie nakreślonej historii zdecydowanie działa na korzyść gry, gdyż za każdym razem doświadczać możemy jej zupełnie inaczej. Przykładowo, moja pierwsza rozgrywka oddała mi w ręce trójkę ocalałych. Pawla, Marco i Bruno. Każdy z nich posiadał specjalne umiejętności, które pozwalały mu przeżyć. Bruno był świetnym kucharzem, więc oddelegowałem go do sporządzania racji żywnościowych. Marco znał się na przetrwaniu i posiadał największy ekwipunek, więc to on co noc poszukiwał przedmiotów potrzebnych do przeżycia.
Pawle natomiast szybko biegał i potrafił grać na gitarze, tak też jego zadaniem było poprawianie nastrojów pozostałej dwójki i ewentualna obrona schronienia. Co ważne jednak, do naszych drzwi zapukać mogą także i osoby nastawione do nas pozytywnie, takie jak okazjonalny kupiec czy ktoś w potrzebie. W przypadku kupców dość niefortunnie zdarzyć może się, że odkryjemy, iż postaci oprócz omówionych wcześniej cech pozytywnych posiadają niekiedy także i te negatywne, jak choćby uzależnienia. Zdarzyć może się na przykład, że ktoś wypali nam cały zapas fajek, które przeznaczyć mieliśmy na handel. Wracając jednak. Pierwszego dnia oczyściłem dom z gruzu i stworzyłem kilka przydatnych do przetrwania rzeczy. Crafting i pozyskiwanie surowców pozostało w grze niezmienione względem oryginału. Wciąż jest to jedna z najważniejszych mechanik w grze, bez której nie przetrwamy zbyt długo. Jednakże po zrobieniu wszystkiego, co planowałem na dzień, nadeszła noc. To właśnie podczas nocy odbywa się największa część rozgrywki. Marko udał się na poszukiwanie przedmiotów. Odbywa się to poprzez wybranie lokacji, którą chcemy odwiedzić na mapie. Początkowo nie jest ich wiele i nie grozi nam w nich niemalże nic. Później jednakże odblokowujemy coraz to kolejne lokacje, które pełne będą bandytów lub żołnierzy. Wszyscy gotowi będą nas zabić, a my niekoniecznie będziemy w stanie się obronić. Oczywiście możemy walczyć, ale nie jest to zazwyczaj rozwiązanie korzystne. This War of Mine to nie Call of Duty. Jeden człowiek nie oczyści całego budynku z wrogich żołnierzy, choć może spróbować. Na szczęście zamiast walki możemy zwiedzać lokacje, które nadal wyglądają świetnie. Okryte mgłą czy oświetlone blaskiem księżyca ruiny przeróżnych budowli w odświeżonej wersji prezentują się przytłaczająco, a atmosfera wylewająca się z ekranu upiększona została przez twórców poprzez podniesienie rozdzielczości oraz zwiększenie limitu klatek na sekundę. W kwestii audio. Dźwięki w grze prezentują się dobrze, ale co ważniejsze, idealnie podkreślają klimat tytułu. Dodatkowo dźwięk w grze stanowi także pewien element rozgrywki, gdyż uważać musimy na wydawane przez postaci odgłosy. This War of Mine to tytuł, który trzeba przynajmniej raz w życiu ograć. Final Cut sprawia, że jest to również możliwe na konsolach najnowszej generacji, jednakże na początku padło pytanie, czy Final Cut nie jest tylko upiększoną wersją przestarzałej mechanicznie gry. Odpowiedź na to pytanie trzeba podzielić na dwa elementy. Czy Final Cut jest upiększoną wersją This War of Mine? Zdecydowanie tak. Druga sprawa, czy This War of Mine zestarzało się pod względem mechaniki? Zdecydowanie nie. Tytuł ten nadal jest po prostu wybitny, a sytuacja, która dzieje się tak blisko nas, sprawia tylko, że gra zyskuje w oczach swego odbiorcy. W filmach co prawda nie wystawiamy ocen końcowych, ale jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zagrać w grę od 11-bit Studios, to teraz jest na to idealna okazja. Nie pożałujecie.